Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian i witam was w kontrakcie na AWP Meduzę na moim kanale. Na pewno pamiętacie, że jak miałem 30-40 tysięcy subskrypcji, powiedziałem, że na 100 tysięcy zrobię właśnie kontrakt na AWP Dragon Lore'a. No i słuchajcie, ja słowo dotrzymuję, więc tak jak obiecałem, na 100 tysięcy subskrypcji będzie kontrakt na AWP Dragon Lore'a. Myślę, że to może być już nawet następna sobota, patrząc co się właśnie na moim kanale dzieje w ostatnim czasie, to naprawdę mogę wam za to w sumie tylko podziękować, tak jak za to, że pod ostatnim kontraktem wbiliście ponad 13 tysięcy łapek w górę. No i słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby właśnie kontrakt na AWP Dragon Lore'a był właśnie za tydzień, w sobotę o godzinie 12 na moim kanale, no to możecie tutaj strzelić takiego lajkacza, to będę widział, ile osób czeka właśnie na ten kontrakt. Ja teraz nie przedłużam, no i jedziemy. Robimy ten kontrakt oczywiście z M4A4 Poseidon. Fabrycznie nowa, jedna taka to jest koszt około 120 euro. Generalnie na kontrakt przeznaczyłem 505 euro, 506 euro, coś takiego. No i to jest około 2000 zł. Naprawdę to jest dla mnie dosyć sporo. <sighs> Więc no, liczę, że docenicie to chociażby taką łapką w górę. 2000 zł na kontrakt, 40% szans na AWP Meduza. Dorzucamy oczywiście same itemy Factoryniu, dorzucimy takiego Nemesisa i dorzucimy takiego broń drewno, co tu jeszcze było w Factoryniu. A więc tak jak mówiłem, mamy 40% szans na AWP Meduzę, po 20% na itemy właśnie ze skrzynki Phoenix oraz Falcon. No i po 10% na itemy ze skrzyni Revolver oraz zimowej ofensywy. A więc ja teraz klikam kontynuuj, no i słuchajcie, trzeba narysować jakiś fajny rysunek, tak jak ostatnio, by przekonać Gabena, aby dał mi tą AWP Meduzę. Na początek sobie zamarzymy to tutaj okienko, bo naprawdę nie chcę tego widzieć, jak tutaj mi wyleci jakiś, no nie wiem, no nawet Asimov to by było słabo, albo <laughs> Kameleon. Kameleon to by była porażka. Także ten. Narysujemy sobie oczywiście jakąś taką meduzę Gabenową bardziej, taka żeby była Gabenem, czyli żeby była Gabenem, to musi mieć jakieś fajne okularki. Coś takiego, Gaben. To jest Gaben. To jest meduza Gaben. Dobra, uznajmy, że on tutaj jakiś taki śluz wypuszcza, bo to jest Gaben. No i tutaj taką dam właśnie jakąś taką strzałeczkę i napiszę Gaben. Żeby się połapali na pewno. No i napiszmy gdzieś tutaj takie fajne zadymka fiu fiu, pozdro dla kumatych. No i co? Pora jeszcze na jakieś takie serduszko sentymentalne dla Gabena, tak jak zawsze daję w kontrakcie. No i robimy to. Kontrakt na AWP Meduzę. Ja to zrobiłem. W tym momencie mam nadzieję, że każdy już <laughs> zostawił łapkę w górę, bo to jest kontrakt za 2000 złotych i trafiamy! Co?
Jaki obrzyn kraken? Ale to była przecież... Kurde, ale to była taka dobra passa. Ile on jest wart? No jest fabrycznie nowy, no przynajmniej tyle. W tym momencie wydałem 505 euro, aby zdobyć 5 euro.
Nope.
Ja na tego krakena nawet nie chcę patrzeć. Jak chciałby go ktoś z was zgarnąć, to możecie zostawić swój trailing w komentarzu plus dopisać coś od siebie. Nie wiem, wybiorę sobie jakiś komentarz, bo to jest po prostu... O Boże. A miejmy nadzieję, że z Dragon Lorem pójdzie lepiej. Ode mnie to by było dziś na tyle. Siema!